Cześć, tutaj Kuba, to jest 62. odcinek z WWE 13 Universe. Jesteśmy na ostatnim Raw przed Hell in a Cell Pay-Per-View, więc okej, walkę show otworzy walka Chris Benoit kontra Daniel Bryan, więc okej, rozpoczynamy. Niech będzie Raw Super Show na początek. No i dobra. Dzisiaj chciałbym trochę porozmawiać o moich seriach na kanale. Co planuję, czego nie planuję do wyjścia nowej gry WWE 2K14. Więc okej, mistrz WWE kontra Daniel Bryan. Ogólnie, jakie ja mam serie na kanale? Mam serie takie jak TNA Impact. Wiecie co? Nagrałem dwa odcinki z tej serii. No i planuję skończyć ją do czasu wyjścia WWE 2K14. Z tego, co obliczyłem, będzie 20 równych 20 odcinków, więc moim zdaniem dokończymy sobie tą serię gdzieś tak około w październiku, jak i nie we wrześniu. Wrzesień, październik. Postanowiłem, że tą serię zakończymy sobie we wrześniu, na przełomie września, października tego roku, więc będzie z pewnością ciekawie. Mówiłem, że może zacznę WWE 12 w czasie roku szkolnego, jak tam skończę jakąś serię, ale czy jest sens zaczynania serii? No przynajmniej do wyjścia WWE 2K14, bo jeżeli WWE 2K14 wyjdzie, no to nie będę kręcił innych serii, no bo sorry, ale mam nową grę, wszystko nowe, kurde, jestem napalony na nową grę, no a tutaj nagle okazuje się co? Okazuje się, że mam inne serie do skończenia. Nie, wybaczcie jednak, ja takie serie jak SmackDown Shut Your Mouth, no choćby SVR7 Season Mode, to też z 40 z tego odcinków będzie najprawdopodobniej. To też zakończę, postanowię zakończyć, zakończę do czasu wyjścia WWE 2K14 2K14. Więc ogólnie jeszcze o grach. Mam serię do skończenia All Stars. No tą serię skończę, nawet nie wiem kiedy, nawet za niedługo odcinek chyba nagram z All Starsów.
Może nawet, nie wiem, może nawet dzisiaj będzie, bo Patch of Champions Randy'ego Ortona, tam o ile się nie mylę, została mi jedna walka albo dwa. No i patrzcie się na to, patrzcie się na to, Tombstone Piledriver. Ach, to jest po prostu niesamowite. No i Benoit czuje moc. No ale ogólnie, o czym jeszcze bym chciał porozmawiać? Wow, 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 panie i panowie, niemożliwe. Chris Benoit, jeden German Suplex, drugi German i nadchodzi trzeci German. No wow, ale akcje. No ogólnie, jeżeli skończę te wszystkie serie, bo z Universe, nie, wybaczcie, jednak ja nie będę przerywał serii. Odcinki z Universe będą się codziennie pojawiać. No i wybaczcie jednak, co innego mogę powiedzieć. Goodbye, Brian. One, two, three, dziękujemy. Jak widzicie, te odcinki z WWE 13 Universe nie są takie długie, ponieważ ja nie chcę zanudzać i grać na siłę. Więc, no dobra. Here is your winner, WWE Champion Chris Benoit! No i dobra, przejdźmy do main eventu. Trochę dłużej sobie pogram main event. Bo cały czas jak symuluję do Raw, znaczy nie symuluję, tylko przechodzę ze SmackDown do Raw, to akurat zawsze jest walka Triple, od kilku tygodniówek walka Triple H'a z Brockiem Lesnarem jest. No więc dobra, zagram sobie tą walkę i nic nie zmieniałem. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Może liczę jakąś cutscenkę, jak nie na początku, to na końcu. Albo w środku przynajmniej. Żeby było ciekawie. Żeby ratingi poszły do góry. No ale okej. O no proszę, już cutscenka na początek walki. Panie i panowie, Triple H niemożliwe! Sędzia! Sędzia znokautowany! Nieprawdopodobne, sędzia znokautowany! No i Triple H rozdaje karty w ringu. Na początku ma przewagę, ma przewagę. No i mamy clinch w tym momencie. Kto go wygra? Jak widzicie, nie zapomniałem włączyć HUD-a, bo kręciłem tam takie coś, takie, znaczy nie napalajcie się na nic, tylko kręciłem jakby, nie specjalna 400 widzów, ogólnie dziękuję za 400, bo w końcu mam 400 widzów w tym momencie, ponad 400, więc no wiecie, zawsze, zawsze coś, zawsze mnie to cieszy, 400 widzów, no nie mówcie, nie mówcie, bo jednak to jest coś, to jest prawda, to jest coś, 400 widzów mieć, co innego 1000, ale 400, no to po prostu nieźle i z tego powodu się cieszę. No ogółem, kręciłem takie coś, to będzie film, już od teraz będę musiał kręcić, bo zbliża się rok szkolny, są wakacje jeszcze, kończą się wakacje, nie? No więc w roku szkolnym nie będzie tylu, nie będzie takiego dużego, nie będzie czasu, żeby kręcić tam poszczególne serie z gier.
Więc na przykład takie pay-per-view do SmackDown na wrzesień i tam tak dalej, no to wakacje już są nakręcone, już są, nie bójcie się, wszystko jest. No w tym momencie Triple H, co on zrobi? I overhead belly to belly suplex. No i te serie są te serie. Wszystko, jeżeli chodzi o... Dobra, teraz wypowiem się na temat mojego kanału. Bardzo dziękuję za 400 subskrypcji, zawsze to motywuje, zawsze to cieszy. No i ogólnie, poczekajcie, o czym ja jeszcze mówiłem? Mówiłem o ten... Straciłem wątek. Mówiłem o seriach na moim kanale, więc tak. Jak wiecie, serie. Mam serię tak jak mam. Universe skończymy najprawdopodobniej kilka dni przed wyjściem czternastki. No więc jeżeli już WWE 2K14 wyjdzie, to kilka dni sobie przed tym zrobię przerwy, jak pozakańczę wszystkie serie, bo chcę być świeży, taka jest prawda, na nową grę. Zawsze, zawsze tak mam, że przed kilka dni przed premierą nie gram już na przykład, ogólnie w dwunastkę nie grałem kilka dni przed premierą, jak miało wyjść WWE 13, więc no to takie wiecie, jak to jest. No i ogólnie poczekajcie, o czym jeszcze chciałem porozmawiać? Chciałem porozmawiać o nowych seriach. Do czasu WWE 2K14 planuję jeszcze jedną serię zacząć, ale to jak skończę Shut Your Mouth. Zamówiłem sobie na internecie SmackDown Just Bring It. Nie wiem czemu, ogólnie myślałem, że mam SmackDown Just Bring It, ale okazało się, że albo zgubiłem płytę, ale nie. Albo nie, czekajcie, SmackDown Just Bring It było chyba tak, że pożyczyłem koledze, jeden kolega pożyczył drugiemu i tak w nieskończoność, pewnie wiecie, jak to jest. No ale ogólnie mi się wydaje, że kiedyś miałem Just Bring It, albo to była inna, albo to była gra mojego kolegi, ale coś w tym stylu, coś w tym stylu, ale pamiętam, że grałem w Just Bring It, no i nawet nieźle, przyzwoicie, swobodnie się gra, muszę przyznać. Jeżeli chcecie dobrą zabawę w SmackDown Just Bring It, polecam, polecam tą grę, polecam tą grę. Uwierzcie mi, jeżeli chcecie bardzo, bardzo dobrą zabawę, SmackDown Just Bring It rules. SmackDown Just Bring It rządzi pod tym względem. No i jeżeli pod koniec, znaczy nie tyle jeżeli, co po prostu pod koniec, jak skończę wszystkie serie na kanale, to SmackDown Just Bring It sobie zaczniemy jednak z tego, co wiem, 3 czy 4 odcinki. Skoro tam są z tej Season Mode'u 4 odcinki tylko, to się kończy na WrestleMania, no to spokojnie tą serię możemy sobie zacząć, no bo jednak wiecie, jak to jest. No i overhead belly to belly po raz kolejny.
No to więc wiecie, jak to jest. No w tym momencie Triple H, God Kick. Ach, będzie kontra. Skontrowałem, mów tego finishera. I Lesnar, Samoan Drop. Więc dobra. Z Universe będzie tak, że tylko odcinki nie będą się pojawiać wtedy, kiedy będzie SmackDown. No może wyjątkowo się jakiś odcinek nie pojawić, jednak wątpię, żeby tak było, bo Universe, seria, którą kręcić mi się naprawdę chce. Chce mi się kręcić, mam motywację do tych odcinków. Znaczy nie chodzi o to, że nie ma co gadać, bo zawsze temat sam przyjdzie, jak się gada, jak się rozmawia. W tym momencie Brock Lesnar, Lesnar nie! F5 na stole komentatorskim, oh my god! Oh my god! Co powiecie na overhead, belly to belly, na krzesło i na krzesło! Przepraszam jednak, tak jak w ostatnim odcinku, zaś mi wyskoczyła taka jakby to samo mi wyskoczyło, ale nie, bo kompa mam włączonego, znaczy od razu po włączeniu teraz to nagrywam, a zawsze jak się go włączy i odczeka kilka tych minut, to zawsze tak jest, no i właśnie to tak wiecie, jak to wygląda w tym momencie. Kimura! Kimura lock locked in, Kimura lock na Triple H'u. Scenariusz z WrestleMania miałby się odnowić? Never again. Niemożliwe. I Lesnar, uuu, clothesline from hell. One, two i nie. Nie ma szans. Nie ma szans. Po raz kolejny. I będzie backbreaker. Skontrowany, dokładnie, w końcu jakaś kontra Triple H'a. Gram Lesnarem, jednak nie chcę mieć przewagi cały czas. Szkoda, że krwi nie, ale nie, krwi nie włączyłem z jednego powodu. Z powodu takiego, że no jednak uwierzcie, uwierzcie mi, jeżeli włączam krew i ta krew jest w każdej walce, przynajmniej na SmackDown, no to sorry, ale może krew, ojej, teraz pewnie moi widzowie się obrażą, bo krew jest fajna w grach i w ogóle, ale no bez przesady, że w każdej walce jest krew, no ja rozumiem SmackDown, no ale też umiar musi być. No umiar musi być. I Big Power Bomb od Brocka Lesnara. Wow. No i ogólnie do czasu wyjścia WWE 2K14 nie planuję żadnych serii na moim kanale. Żadnych serii. No i raczej, jeszcze, znaczy mówiłem, że kupię kolekcjonerkę. Na 98% kupię tą kolekcjonerkę i wam to pokażę. No bo jednak autograf Undertakera, no może kogo jak kogo, ale Undertakera, który był na wszystkich, wszystkich praktycznie, na 22 WrestleManiach. Dobra, 21 WrestleManiach. No to naprawdę, to świetne. To po prostu będzie świetna rzecz. No i ogółem jeszcze, no, o moim kanale, no to wypowiedzieć się nie muszę o niczym, ponieważ wszystko wiecie, tam do końca wakacji będzie raczej, nie no, Wczoraj pojawił się odcinek ze SmackDown Shut Your Mouth, ponad półgodzinny odcinek, więc to jest bardzo dużo. No więc, no wiecie, jak to jest. No w tym momencie Triple H, nie no, dźwignia, nie podda mnie. Nie będzie rope breaku, a myślałem, że normalnie z tego wyjdę. No i overhead belly to belly, suplexy. Dobra, zagrzewa go do wstania. Zagrzewa do wstania Lesnara. Lesnar Triple H'a. Panie i panowie, Brock Lesnar! I F5 Connecting. Niemożliwe. To jest to. To jest to, ale nie, no to już jest przegięcie. To już jest przegięcie. Także dokończając temat o moim kanale, żadnej serii oprócz Just Bring It nie planuję do czasu wyjścia WWE 2K14. No i w tym momencie przypięcie. One, two i three. Dziękujemy. Lesnar wygrywa. Scenariusz z SummerSlam oraz z Extreme Rules 2013 oraz SummerSlam 2012 się sprawdza. Here is your winner, Brock Lesnar! Main Eventer WrestleMania 20. Przepraszam, Main Eventer WrestleMania 19 w walce z Kurtem Angle. W tym momencie odnosi zwycięstwo. Niemożliwe, ale prawdziwe. No cóż, Brock. This is the best. To jest bestia. To jest Brock Lesnar. Okej. No i to by było na tyle z tego odcinka. Piszcie this Sunday, Hell in a Cell pay-per-view this Sunday, this Sunday, this Sunday Hell in a Cell pay-per-view. Okej, więc dzisiaj mamy co? Dzisiaj mamy czwartek, więc w sobotę będzie Hell in a Cell pay-per-view, albo nawet uda mi się jeszcze jeden odcinek nagrać z tego, ze SmackDown dzisiaj by był, ale nie wiem, dobra, więc okej, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, proponujcie w komentarzach na dole jakieś fajne, ciekawe tematy, żebym o nich mówił w Universe, no i cóż, to tyle, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.